Hej, halo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MTH. I cóż, muszę wam powiedzieć, że jestem na nowym serwerze Blowa. Znaczy no jak nowym, nie wiem, czy miał wcześniej <laughs> serwer. Ale jestem na jego teraźniejszym serwerze, póki co najnowszym. I mam zamiar nagrać w sumie taką trochę krótką serię, może dłużej, może z kimś, w co wątpię, hehehe. Tu mamy przydatne komendy typu, jak wiecie, spawn, przenosicie na spawn money, ile mamy kasy właśnie. Sprawdzę, ile mamy kasy, wydaje mi się, że 50 dolarów. No tak, 50. Stan konta widać, jest napisane wszystko ładnie, wyraźnie. Serwer, mimo że wczoraj jak wszedłem, ledwo mi się udało wejść jakimś fartem, było 200 osób. Serwer nawet bardzo dobrze chodził, muszę powiedzieć. Przydatne informacje, typu diamenty się wykopuje tak jak jest u SKKF-a. Żeby żeby ci wszyscy X-rayowcy i inni tacy się nie przyczepili. Dobra, co tutaj jest? Jakaś sala królewska, tak? Czy nie? Czy zdobywanie itemków? Ja myślałem, że zdobywam itemki. Zapraszamy do kupna rangi VIP. Nie dziękuję. Nie, nie będę płacił. Co jeszcze? Właśnie, w ogóle to są różne takie tabliczki, że w którą stronę się idzie, na przykład. Ogólnie czekajcie. Hyc. Tu się jeszcze dopiero wczytuję, ale muszę powiedzieć, że ten, kto zrobił to miasto, naprawdę zajebiście mu to wyszło. Pełno jakichś różnych właśnie szczególików, typu właśnie jak tam widzicie guziki, które też dodają dosyć sporo. Tak jak tam na przykład też pełno guzików, żaden się nie przydaje tak naprawdę, ale fajnie wygląda. Bardzo ciekawe, bardzo fajnie flagi zrobił. To kiedyś chciałem zrobić u siebie flagi na jakiejś mapie chyba czy coś, no ale mi oczywiście nie wyszło aż tak dobrze, zrobiłem po prostu inaczej. Widzę, że nawet kościół jest, hehehe. Sprawdźmy sobie dla miłośników religii, co jest w nim ciekawego. <clears throat> Właśnie jestem jeszcze ciekawy, jak wnętrza wyposażył. Ej, muszę przejść przez most. Do bramy północnej. I tak, i na początku dostaje się drewniany miecz, drewniany kilof i 3 jabłka. Ja miałem o tyle pecha, że chwilę wcześniej, nie teraz, wczoraj, jak było otwarcie serwera, wyszedłem sobie gdzieś tam dalej nazbierać drewno, bo chciałem sprzedać, żeby mieć hajs. Bo na tej zasadzie to właśnie działa. Jej to jest... Jej mogę się kąpać. Dajcie chwilę.
O Jezus Maria, sorry, już jestem. No mi się kichnęło. No jej ktoś widział. Super, ktoś widział JJ Jokera. O! Stół do enchantu. Jestem ciekaw, do którego levelu można enchantować. No, ale jeżeli nie ma tu żadnych książek, nie widać tego, to może nie załapać. Zapraszamy do kupna rank premium. Nie będę nic kupował, daj spokój. Może jeżeli bardzo mi się spodoba gra na tym serwerze. Kowal Dominik. Co tu ciekawego? Nie mogę nic otwierać. Tam, jej. Hehe. JJ nie żyje, nie śmiej się z martwych ludzi. Boże, co tym ludziom chodzi po głowach? Naprawdę to ja nie wiem. I przed nami idzie gość ze slime'em na ryju. Co tu jest ciekawego? Dom frakcji... Co? A, dom frakcyjny, Jezu, myślałem, że to imię i takie. Co to za imię? No, dzięki. I cóż, naprawdę moim zdaniem dobrze jest to zostawione, że działa funkcja spawn. Okej, myślałem, że mam głośniki włączone. Bo moim zdaniem zajebiście, że działa funkcja spawn. Gdyż zawsze się przyda. Nie wiem, spieprzam gdzieś, tylko o tyle to jest gorsze, że muszę 10 sekund stać w miejscu. To jednak jest trochę wkurzające. Właśnie, wyszliśmy teraz z bramy północnej. Ciekawe, czy jest to dobrze ustawione, czekajcie. Tak, dobrze jest ustawione nawet jej. Tak, bo tam jest zachód. Słońce już zachodzi i tak, czy stoją jakieś nopki i żerują na frajerów, którzy świeżo co wyszli? Nie. To dobrze, to sobie tak sobie ostatnio właśnie tędy wyskoczyłem, było lepiej. Nikogo nie widać, nie widać, to lecimy. Jestem ciekaw, do którego miejsca właśnie, kurwa, wątpię, żeby tu już nie było. Okej, tu jeszcze jest ten perm, czy jak to było? Kurwa, nie pamiętam jak to było. No takie, że jest zablokowane i nie mogę się ruszyć. Ale wiem, że już niedaleko, już tam chyba dalej jest możliwość, bo tam mi właśnie zabił gość. Może nawet znajdę to miejsce jej. Znaczy i tak gość mi wszystkie itemy zabrał. Co mi się jednak nie spodobało. To było gdzieś jakoś tak dalej. W ogóle to jest śmieszne, że u SKKF-a na serwerze już praktycznie nie ma tych drzew. I to też jest jednak dobre.
Dobra, to drzewo czekać. Też jeszcze nie mogę. Jeszcze wciąż za blisko, wciąż za blisko. Najwyżej zaraz umrę z głodu, albo się nie przeteleportuję się na spawn. Szkoda, że ender chestów nie mogę otwierać. To jest jednak nie najlepsze. Jeszcze nie? Ile? Wiecie co? Chyba się po prostu zabiję teraz, bo i tak zaraz będzie noc, więc najwyżej pochodzimy trochę po mieście. A jak będę miał pełne życie... Ale dobra, to mam już. Tak, widzieliśmy, że musimy poczekać 10 sekund. Ale zrobimy tak, ja sobie teraz, dopóki mi głód całkowicie nie spadnie, pochodzimy sobie po mieście i z samego rana, że tak powiem, wyruszymy przygodę. Czyli co tu jeszcze mamy ciekawego? Diament... No, fuck. Diamenty wykopiesz tylko z kamienia, szansa 0 do 1. Kurwa. <laughs> Szansa chyba tam 1/10, czy jakoś tak, czy 1/100 nawet. No. Kurwa mać. Ale mnie no... No mnie teraz przymuliło. Emeraldy tak samo się wykopuje. Walutą jest dolar. Gracz ma możliwość wynajęcia straganu. Nieznajomość regulaminu nie zwalnia z obowiązku. No to jest akurat dobre. TeamSpeak właśnie. Zasady. Wpisujemy nie przeklinaj, czekajcie. Nie przeklinaj, nie używaj haków, nie niszcz bezmyślnie mapy, nie uciekaj w czasie walki, nie wykorzystuj bugów, nie spamuj, nie obrażaj innych graczy, nie reklamuj innych serwerów i stron www. To jestem ciekawy, czy jakbym zaspamował... Czekajcie. No, oczywiście, nieznajomość regulaminu nie zwalnia cię z obowiązku. Zacząłem z odpowiedzialności. Baltop. Nastawienie najbogatszych graczy, no okej. No i tu mamy ziomków pokazanych, którzy mają najwięcej hajsu, najwięcej ma ziomek fajny, z ciekawym nickiem 888, nie wiem, chyba numer telefonu podał. Gplay jest drugi. Podsumowanie serwera 86 tysięcy, super. Dobra, to idziemy, jak już obiecałem przed chwilą, pozwiedzać miasto. Dobra, i czy jest tutaj coś ciekawego? Znaczy, no oczywiście, kurwa, zjebałem teraz. Oczywiście całe miasto jest ciekawe, jak już mówiłem chwilę wcześniej. Wielkie propsy dla ziomka, który to zrobił.
Chyba mu się nudziło. No, jestem ciekawy, czy to robiła jedna osoba, czy więcej. Jeżeli jedna, no to jeszcze lepiej. No, bramy głównej, o właśnie. Zobaczymy sobie bramę główną. Dobra, przy okazji jeszcze pochodzimy. Szewc Czarek. Da radę wyjść, da radę wyjść. Grzybki, o, poleżymy sobie w jego łóżeczku, hehehe. Dobra. Hehehe. To było kiedyś fajne na serwerze, to był DS coś chyba. Na DS-ie. Że gdzieś tam dalej była taka strefa, do której gracze mogli sobie budować domki. I zbudowali domek, przychodził admin, im dopiero dawał, wiecie, no to, że tylko dla nich jest to miejsce, żeby ich nie okradać i tak dalej. No ale czasami goście to robili, po prostu wychodzili z serwera, licząc, że każdy jest dobrym obywatelem i tego nie zniszczy. Mylili się, gdyż nie jeden przychodził, niszczył albo po prostu podpieprzał wszystko ze skrzynek. Sam podpieprzałem wszystko ze skrzynek, ale to przeważnie jedzenie było. Bo też się kiedyś wkurzałem, jak ja też coś takiego zrobiłem, poleciałem po admina, leciałem z adminem, patrzę, a tu wiecie, w domku tyle co nic. Naprawdę jakieś pojedyncze bloki gdzieś w powietrzu i też taki rage. Ha, super. <laughs> Tworzę gildię, ja tę kasę otrzymuję. A, to jest właśnie admin, to jest... No dziwnego, że ziomek, który ma najwięcej kasy, <laughs> to admin. No ale okej. Gplay też ma chyba tam jakiegoś admina czy coś. Co jest? Ale lag. Nie gram tutaj, stragan za 5 zł fo, haha, no to w sumie nic dziwnego. Trochę, sorry, bez żadnych obrażeń, blow, ale trochę to jest chamskie, żeby za praktycznie większość rzeczy trzeba płacić. No ale okej, dobra, rozumiem, znaczy... Gdzie jest targ? A to jest ta brama główna, tak? Myślałem, że brama główna. Myślałem, że jednak będzie jakoś bardzo bardziej epicko zrobiona. O. Czyżby to było to, co u SKKF-a? W losowe miejsce, tak. Bardzo mi się to podoba. To właśnie też sobie zrobimy. Tylko pójdziemy się zabić, zabić, zabić. W ogóle na kanale Short Film Studio Squad pojawił się już drugi film, więc też serdecznie zapraszam. Pewnie link znajdziecie w opisie. Jest tu coś ciekawego? Nie, no. Ja nic nie mam na pewno w ekwipunku, na pewno. <clears throat> No to umieramy. Czas umierać. Ogarniętą osobą szukam przez Skype. Mógłbym pogadać, ale nagrywam odcinek. Hehehe. No, dawaj szybciej.
Minus 3 na 10, the fuck? Okej, to też jest jakiś chyba licznik, hehehe. Dobra, to idziemy teraz do magicznego guziczka. Chyba nie, wiecie co, najpierw pójdziemy na targ. Zobaczymy, bo jeżeli na targu da 50 dolców da się coś kupić, na przykład kilof, to przynajmniej będzie lepiej, albo siekierę. Chyba wolałbym jednak siekierę najpierw kupić. Dobra, w sumie nie będę, wiecie co, nie będę biegł, bo to i tak mnie męczy. Bank Królewski, super. Do banku, do bramy głównej. Nie, tutaj gdzieś było do targu wcześniej tabliczka. Albo później. Wiem, bo już tędy wychodziłem, hehehe. No tutaj coś zamknięte, jeszcze ten. Portal do endu. End zamknięty, no smutne. Czy to jest targ? Czy co to jest? Dobra, fuck it, podbiegniemy. Właśnie jedzonko, a nie, to jest kościół. Wypadałoby mi w sumie też jak coś do żarcia jednak kupić. Jezu, już się bałem, że do mnie lecą coś mi wpierdolić. Bandyctwo. Hehehe. Targ, no i bardzo ładnie. Trochę mi klatki spadają, nie wiem czemu. No, było szybciej. Zawsze niskie, niskie ceny. Te. I okej, czy ja tutaj mogę coś kupić, czy jak? Okej, wejdźmy na górę. Mhm. Chyba to jest zwyczajny czyjś dom. What the fuck. Super. Jezu. Stragana 1. Co w nim ciekawego? Nie mogę otworzyć. Super. Rząd A. No fajnie, tyle, że ja chciałem też jednak coś kupić. Okej, tu mogę wpaść do lawy, super. Lol. The hell. Rozumiem, że to są same stragany, ale pusto w nich jest. The fuck. Gdzie jest targ? No jak się do mnie gość, tak gościu tepniesz, to będziesz na targu. Okej, wiecie co? Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Co teraz? Wiecie co? Jednak sobie wyjdziemy, jak to ładnie wygląda. Wyjdziemy sobie na poszukiwanie przygód, ale to muszę i tak wyjść do głównego tego. Kurna, nie wiem, czy to jest jeszcze pozamykane, czy coś, że nie wiem, ludzie się nie poprzebudzali. Czy to jeszcze po prostu nie jest gotowe, bo tak też w sumie może być.
Ale i tak muszę powiedzieć, że serwer naprawdę, czekajcie, to jest dobra północna. Północna, ja chcę do głównej, czyli tutaj w prawo. No nie, serio muszę powiedzieć, że ziomek się postarał, wszystko ładnie wygląda, te chodniki i tak dalej. Lampy. Serio, też jestem podjarany tymi flagami, strasznie fajnie to wyszło. Wieżyczki też ładne gość zrobił. W ogóle jeżeli pamiętacie też jakiś odcinek Blowa, bądź SKKF-a, bądź nie pamiętam, nie wiem, czy Rezi nagrywał. I Master Czułek wtedy na pewno nie nagrywał. Odcinek The Walls, tam to jest to, co były, są 4 miejsca i potem ma się pół godziny czy ileś. Do 1000, do 500. Mam w dupie, to więcej. Mogę już to rozbijać? Mogę, super. Było tam, widziałem też inny jakiś odcinek tych ludzi. I to, co mnie rozwaliło, to to, że goście od razu, wiecie, szybko itemki zbierają itemki. Ale zrobili potem, wiecie, zamiast zrobić coś strategicznie czy coś, to oni po prostu sobie walnęli ozdobnie praktycznie. Zrobili właśnie też wieżę, owszem, ale... A, targ na razie off, no okej. No to nic dziwnego. W sumie mogłem napisać, żeby się dowiedzieć. No ale kij z tym. Czekajcie. Coś chciałem, zapomniałem. A, że właśnie ci ludzie zamiast robić coś ogarniętego, zrobili po prostu, wiecie, żeby było ładniej i wszyscy też zamiast od razu siebie atakować, zaczęli się z tego śmiać. O, creeper. Dobra, przeróbmy to sobie. Jej, właśnie, ponieważ musiałem od nowa wgrywać, bo to jest serwer na 1.6, a ja grałem na 1.4, na 1.4.6, a ja grałem na 1.4.7. To mi też trochę właśnie, wiecie, bagowało. No i musiałem od nowa wgrać i teraz mam wszystkie nowe achievement, no widzicie, do ataku. Za kill off też jest achievement? Tak, czas kopać. Dobra, wolę zebrać sobie wszystko. Pójdziemy, zabijemy świnię i creepera. I potem tutaj do jaskini sobie wskoczymy. O, jeszcze krówka jest. Fuck you, creeper. Tylko nie wybuchaj, bo jeżeli się wypadnie gunpowder, no jej, łowca potworów, to może mi się uda go sprzedać. Mięsa póki co nie będę sprzedał. Właśnie póki co ten survival, bo to jest serwer survival. Przynajmniej z tego co... Lol. Świnia samobójczyni. A!
Jakiś problem? No idź sobie, bo jeszcze mnie zabijesz. Co za pojebany pająk. Dobra, szybko wpieprzam. Świniak jeszcze tu jest, jest świniak. I mam nadzieję, że jak wykopię kobla, to od razu sobie, wiecie, zrobię lepsze itemki. No, bo się przydadzą. <clears throat> A jestem ciekawy też, ile się dostaje mniej więcej za te właśnie, wiecie, na przykład stak kobla czy stak drewna. Podejrzewam, że jednak nie za dużo. Raz krowie śmierć, dokładnie. No co jest? Okej. Znaczy, bo jeżeli by tak było, na przykład za dyrta się dostaje ileś, podejrzewam, że dużo z tych map, z tej mapy by nie zostało, nie zostanie po jakimś czasie. Powinno to też być jakoś w miarę ogarnięte, że tylko niektóre itemy jakby da się zbierać. Dobra, dajemy do jaskini. Gdzie ona była? Tutaj? Tutaj. Z wejścia sobie kobla zbiorę. O, jest też węgiel. Już mi się podoba. I mam zamiar naprawdę zrobić z tego taką serię właśnie, w której też zdobywam itemy i tak dalej. Staram się jak najlepiej też. Jak będę, jeżeli mówię, jeżeli bym robił z tego serię, nie serię, tylko jeżeli bym sobie kupował jakieś itemki, może nie kupował itemki, tylko rangi, to oczywiście was też o tym poinformuję, poinformuję wam też, co ona daje, albo co nie jest, za co się wkurzyłem, bo na przykład tego to miało być, albo tego nie, tego i tego nie ma. No, takie rzeczy będę wam mówił. Jakaś duża, no, dużą norką to chyba nie jest. Nie wiem, czy żelazo z tego tutaj będzie. No, ale byłoby miło. Wiecie co, serio, dobra, zrobię teraz koblowe itemki. Czyli oczywiście kilofy 2. Więcej badyli. Weźmiemy sobie tak. Mieczyk. I póki co to chyba styknie. Znaczy dobra, to tak zrobię. Póki co to chyba mi styknie, tam noc się jeszcze robi, nie? Na szczęście. Diamentów raczej nie, nie wiem, o co chodziło. Jeżeli czasem powiem jakiś tekst taki od czapy, to znaczy, że najprawdopodobniej przeczytałem coś dziwnego wiecie, z czatu i dlatego. W ogóle jak teraz wchodzi ktoś, wiecie, taki jak Gplay albo właśnie Blow, to zaraz jest spam. Siema, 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 siema.
No, czyli że chodziło o to, że i tak coś tam diaksy, że rzadko wypadają czy coś. Admin chciał, żeby było jeszcze rzadziej, no ale... Znaczy moim zdaniem to i tak jest dobre, przynajmniej nie ma, no, przynajmniej nikt nie oszukuje, wiecie, po jednym dniu lata z diamentowym setem. To też jednak jest chamskie. Podejrzewam, że i tak za jakiś czas będzie się chciało wyjść z jakiejkolwiek bramy i wiecie, i kilka typów w diamentowych zbrojach będzie stało i ledwo się wyjdzie i się zginie. Rozumiem w sumie, jak to był serwer hardcore USKKF-a, że tam też w sumie hehehe, tam była jakaś ranga. Nie ranga, tylko jakiś licznik, kto najwięcej zabił. No, w sumie dużo jest ta jaskinia. Ale my ją sobie zostawimy już na następny odcinek. Mi było bardzo miło dla was nagrywać materiał z tego oto serwera. Będzie chyba jednak więcej, bo nawet przyjemnie się gra. I to tyle. Nara. Zapraszam na więcej.